Takie momenty, gdzie widać w jednym kadrze dwa różne gatunki dzikich zwierząt, zawsze są bardzo, ale to bardzo wyjątkowe i nie inaczej było w tym przypadku. Ta scena pokazuje, jak łania, zatem samica jelenia szlachetnego, jest zainteresowana małymi kaczkami, z kolei te maluchy również są ciekawe, co to za duże zwierzę, mimo że cały czas są przy swojej mamie. Ale może powiedzmy, jak to było od początku. Samo miejsce jest bardzo wyjątkowe. Już na początku gdzieś w mojej głowie zrodził się taki pomysł, żeby coś takiego nagrać, tym bardziej, że mamy dzisiaj Dzień Dziecka, więc chciałem pokazać maluchy. I to jest takie miejsce, gdzie szczególnie jelenie bardzo często chłodzą się w upalny dzień. To jest zimna woda, więc to, że ona jest dość głęboka, pozwala jeleniom na to, żeby zamoczyć swój brzuch, co z kolei przekłada się na to, że mogą schłodzić się w takim większym stopniu. Zresztą to miejsce jest piękne przyrodniczo, gdzieś te korony drzew od tafli wody się odbijają, co jeszcze bardziej dodaje takiego smaczku kolejnym nagraniom. Wiedziałem, że jest to łania, zatem jest ona mamą. Mamą jelenia, którego pokazałem wam tydzień temu. Oczywiście ten jeleń nie wchodzi tam głęboko, on raczej przebywa na obrzeżach, tutaj na brzegu. Jego mama, kiedy wchodzi troszkę głębiej, to ten maluch szuka takiego kontaktu wzrokowego, jakby chciał jej powiedzieć: nie odchodź za daleko, bo ja raczej wolę tam nie wchodzić, bo ten maluch troszeczkę boi się tam głębiej wchodzić. Niemniej ja wiem, że wkrótce, kiedy troszeczkę podrośnie, nie będzie miał z tym problemu, ale na razie jest takim maluchem troszeczkę wycofanym. I to miejsce jest również wyjątkowe dlatego, że przepływa tutaj bardzo często kaczka wraz ze swoimi maluchami. I tutaj pięknie widać taką sekwencję, gdzie te maluchy za swoją mamą sobie płyną w promieniach słońca. Jeden z maluchów gdzieś odpływa w pobliże brzegu, no bo jest żywo zainteresowany, co się tam dzieje. To pokazuje, że to jest maluch, który chce badać świat, natomiast pozostałe płyną grzecznie za mamą. Już wiedziałem, że wkrótce wydarzy się coś bardzo wyjątkowego i zobaczcie, co zarejestrowałem. Wchodzi łania, która chce się schłodzić, ale widzi małe kaczki, które również się na nią patrzą i są nią żywo zainteresowane, no bo małe zwierzęta chcą poznawać świat, ale te starsze również bardzo często e, tego świata są ciekawe. I tutaj doszło do takiego połączenia się, do takiego spotkania, gdzie widać, że nie ma tutaj żadnej chęci wygonienia tych zwierząt, nie ma żadnej złośliwości, jest po prostu czysta ciekawość, e, gdzie ta łania, kiedy zobaczyła te małe kaczki, po prostu zajęła się skubaniem trawy, tutaj to widać, a te małe kaczki opłynęły ją dookoła wraz ze swoją mamą, co pokazuje, że w lesie panuje piękna harmonia, a zwierzęta wzajemnie się szanują i to może być taki przekaz dla nas ludzi, żebyśmy również się szanowali, nie dokuczali sobie, żebyśmy żyli razem, kiedy jest potrzeba, pomagali.
No i oczywiście szanowali bardzo mocno zwierzęta. Oczywiście panowie również tutaj często przychodzą, no bo jest to miejsce bardzo uniwersalne. Słuchajcie, nagranie jest bardzo wyjątkowe, więc bardzo was proszę, udostępnijcie ten film, niech jak najwięcej osób zobaczy tę piękną i jakże wyjątkową scenę. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.